Witamy Was serdecznie na spotkaniu ze smakiem. Jerzy Sobieniak.
Andrzej Andrzejczak?
A dzisiaj co, co przygotujesz? A, białe skrzynki. Co to ma znaczyć?
No, jest imprezka.
Aha, okej.
Są białe skrzynki, będzie imprezka. Nasz smak.
No dobra. No, tak.
Mamy klasyczną białą kiełbaskę, doprawioną pieprzem, ogółem same naturalne przyprawy. I jest łagodna, delikatna, ale tak z takim twistem, a propos tego pieprzu. Omlet. No, lubisz omlet?
Bardzo.
Lubić?
Ale z tego co wiem, to przygotowałeś niecodzienny omlet.
No właśnie.
A, no właśnie.
Bo u nas omlet to omlet, ale na przykład w Japonii omlet zwijany to jest tamago.
Tamago. Mhm.
Nawet to może ta, tamago?
Tamago, Tamagotchi.
Patelnia, najlepiej teflonowa, czyli z powłoką nieprzewierającą, P T F E, politetrafluoretylen. Zapamiętacie? Jak zjecie dobry posiłek, to zapamiętacie.
O. Przestań, chłopie, no. Dawaj, oj.
<laughs> e, słuchaj, musisz otworzyć kiełbaski, a ja ogarnę jajka.
Dobra.
No bo właśnie, następny produkt, który jest bardzo ważny w tym wszystkim oprócz kiełbasek, to są jajka.
Mhm.
No ale jak dobre kiełbaski, to i dobre jajka. A ja mam takie jajka z certyfikatem.
No właśnie. Z certyfikatem ekologicznym.
Tak, bio. Pomijając tego, że jest napisane zero, czyli zerówka, co już świadczy o tym, że mamy ja taką mam...
Z chowu ekologicznego.
Tak, czyli mam kurkę, która sobie tak swobodnie chodzi, tu po dziobie, tam po dziobie, ale co dziobie?
Mhm. Wolny wybieg.
No nie tylko wolny wybieg, ale jeszcze dobre, dobra pasza, dobre ziarno i też musi być ekologiczne.
Dobre wychowanie.
Dobre wychowanie, zgadza się, kurka jest grzeczna, nie dziobie cię, jak chcesz jajeczko podebrać. Tym się charakteryzują dobre kurki.
Tak.
Ty masz kiełbaski, a ja tamago.
No dobra, co mam robić z tymi kiełbaskami, przyjacielu?
W zasadzie to nic, już dużo zrobiłeś, więc... Yy...
Aha, to ja postoję, dobra, no.
Tak, pięć jajek. I teraz tak, żeby był bardziej puszysty i żeby w ogóle fajnie się to trzymało, tamago klasycznie robi się tak, że mamy jajka, do jajek dodajemy odrobinę wina ryżowego, oczywiście soli, pieprzu, bądź też na przykład odrobina sosu sojowego, ale my to zrobimy typowo po polsku.
Mhm.
Jajka zamiast wina dodamy ocet jabłkowy.
Jabłkowy pewnie.
Mhm. Tak nie za dużo, taka o, łyżka. Sól, pieprz. No dobra, trzeba roztrzepać jajka, a właśnie.
Dobra, ja podłączę patelnię, co?
Dobra. Ja zamknę, bo jajka, słuchajcie, najlepiej jest przechowywać, a w szczelnym opakowaniu, ale takim, żeby mogło oddychać. Wcale nie trzeba ich trzymać w lodówce. E, są higroskopijne, więc przez skorupkę dostaje się powietrze. Dlatego jajko wypływa, jeżeli jest mniej świeże, ze względu na to, że się obkurcza w środku i jest powietrze. To znaczy, że jajko przez swoją skorupkę oddycha. I robimy taki patent. Odrobinę, tak żeby była cienka pierwsza warstwa. Weźmiesz tam, zakręcisz.
Tak, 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 tak.
Dobra, i teraz sobie chwilę czekamy.
Mhm. I tamago generalnie robi się tak, że się go ścina i później się go podwija, prawda? Zwija się go i do, dokleja kolejną porcję jajek.
Tak, my jeszcze sobie koperku do środka docikamy odrobinę.
Mhm.
Zamykamy go na samym brzegu. Hop. I hop.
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 Ja lubię te kuchenne omomatopeje. Hop, cyk, bum.
Onomatopeje, tak, dobra. I wlewamy dalej.
Tak.
Mhm.
Z jednej strony zostawiamy omlet,
Mhm.
a z tej strony zalewamy kolejną warstwę. O, tak, żeby się przykleiła z jednej strony do omletu.
Mhm. Jest.
Tak.
Generalnie jaka jest idea tego, powiedz mi, jakby tego podlewania i skręcania go?
Wiesz co, chodzi o to, że on w środku jest bardzo wilgotny i się zaparza, a potem w przekroju będzie ładnie wyglądał.
Mhm. Tak. Mhm.
Bardzo często taki omlet jest podstawą do tego, jak się robi sushi. No się potem kroi takiego omlecika, no i on po prostu ładnie wygląda.
Okej. Tak.
I w sumie to możemy go sobie ściągnąć, on może nawet na tej patelni sobie zostać.
No, no dokładnie.
O, bingo, tak. E, I w międzyczasie sos paprykowy, tak.
Sos paprykowy, tak? No.
Potrzebujemy słodką paprykę, papryka Bell, czyli ta taka najbardziej klasyczna, okrojona w drobną kostkę, do tego jedna ostra papryczka.
Mhm. Mhm.
To jest papryczka bardzo łagodnie pikantna. To, co jest bardzo ciekawe z paprykami, no to są różnego rodzaju kultywary papryki, czyli ta sama papryka, załóżmy na to Bell, w zależności od tego, jak, czy zostanie zapylona, czy nie zostanie i w jaki sposób zostanie zapylona, czyli wiatr sobie wieje, tak może być pikantna albo nie. Tego trzeba bardzo pilnować. Więc uprawianie papryki też nie jest takie proste. Trzeba trzymać po prostu jakość. A to spotkanie ze smakiem.
A jak jest smak i jest jakość, to zawsze się danie obroni.
No właśnie, a nasza kiełbaska ma znak jakości Q F P.
Mhm.
Quality Assurance Food Products, czyli mamy zapewnienie jakości naszego produktu poprzez co? Poprzez to, że wiemy, w jaki sposób, wszystko wiemy od samego początku, od początku chowu e, świni, przez jej karmienie, ubój, sam produkt, jego P H, temperaturę, wychłodzenie, pakowanie i tak trafia do Was, no właśnie, najpierw do sklepu, to Wasz wybór, który produkt wybierzecie, więc polecam wybierać ten z znakiem jakości Q F P.
Mhm.
Jeżeli chodzi o pokrojenie papryki, to po prostu ma być drobno, bo i tak będziemy miksować nasz sos, ale musimy najpierw ją sobie trochę zesmażyć, trochę zdusić. Dajemy na tą patelnię masło. Jak masło chcemy, żeby się rozpuściło i równomiernie em, przyrumieniło, to znaczy zazwyczaj zaczynamy od zimnej patelni, czyli na zimną patelnię dajemy masło. Chcemy, żeby wszystko się dusiło, czyli nie doprowadzamy do te odparowania tej wody z masła.
Tak.
Hop, dorzucamy sobie papryczkę.
A co z czerwoną?
Też wrzucaj, śmiało. Co? No i staramy się teraz delikatnie zdusić tą paprykę. Hop, przemieszamy kilkukrotnie, proszę bardzo.
Mhm.
Jak poczujemy aromacik, a jest aromacik, dorzucamy koncentracik.
Mhm.
Dodatkowo to, co trzeba zrobić, to trzeba teraz zesmażyć białe kiełbaski na rumiany kolor.
Wchodzę w to.
Jeszcze jeden składnik magiczny, sok jabłkowy, taki tłoczony. I to wszystko teraz musi się pogotować. W połowie ten sok musi odparować i to wszystko trzeba zmiksować.
Czy kiełbaski smażymy w całości?
Tak, w całości.
Okej. A ty co, gotowiec?
Słuchaj.
Przecież oni też muszą spróbować zrobić, mieć czas, żeby przyszykować.
No dobra, ale idea jest taka, że to się powinno trochę zredukować i później blendujemy to, tak?
Mhm.
Miksujemy blenderem i powstaje taka gęsta masa. Tak pięknie pachnie, no.
Masełko zrobiło robotę. Ja pokroję e, nasz omlet. Takie mniej więcej centymetrowe plastry. Hop. Zobaczcie, tak to od środeczka mniej więcej wygląda. Wydaje mi się, że tak, na środek damy sosik.
Sos, no.
Ten, e, ten talerz ma bardzo fajną fakturę. I ona ten sos będzie fajnie trzymać.
No i dodatkowo fajna kontra, jeżeli chodzi o kolor.
O. Papryka ma bardzo dużo przeciwutleniaczy, tak zwane karotenoidy. Więc to jest jedno, a ten taki kolor, który dodatkowo to wzmocniło, to masło, po prostu masło. No, cyk, jedna. Obok, o, dziękuję bardzo. O, tak, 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 tak. Tutaj nie ma co kombinować, wystarczy po prostu je położyć.
Tamago.
No to we go, tamago.
Tak jest.
A wy spróbujcie sami zrobić, czemu by nie?
Mhm.
Mm, no bo wiecie, to spotkanie ze smakiem. Tu smak, Andrzej Andrzejczak.
Jerzy Sobieniak
No, to my idziemy się spotkać.
z kiełbaskami i omletem.
Tak, a wy się na przykład spotkajcie z tym przepisem. No i do zobaczenia.
Oglądajcie nas.
Warto.